Się już troszeczkę uchlapałem, no. Mycie twarzy było. Cześć ludkowie. Dzisiaj będzie wszystko to samo jak ostatnio. Będzie ta sama szawetka, ten sam pędzelek, o którym waliłem głupoty, że to tuband jest, to zwykły Pure Badger. I będzie to samo Michel's Wool Fat w wersji roślinnej. Jedyna różnica będzie żyletka, która tu została włożona. Dobra, maszynkę już przygotuję. Będzie żyletka. Jak ostatnio byłem w Polsce, we Wrocławiu, dostałem od Denisa z Barber Company próbkę żyletek Dorco. Taki papier wielgaśki. Naprawdę ogromny. A w środku jedna żyletka. Tu już jest tylko papiurek po niej, bo żyletka jest już w szawetce. O, to jest napisane Dorco since 1955, czyli od 1955 roku. No, dobrze. No w każdym razie jest to reklamówka, to tam wiecie, adresy, opisy, pierdoły. Coś, co <laughs> najbardziej nie interesuje barberów, to jest długowieczność tej żyletki. Zupełnie nie interesuje chłopaków, bo przecież oni biorą to i tak jedną żyletkę na jednego klienta. Jak widać, są tu żyletki czerwone i niebieskie. Ja dostałem czerwone, dwie. Jedna będzie użyta dzisiaj w tej szawetce, a druga będzie kiedyś użyta dla porównania, żeby sprawdzić z innymi żyletkami, jak się będzie zachowywać w... Dobra, zacznę od pędzla. Moczy się to już długo. Zupełnie niepotrzebnie, bo to borsuk jest. Ale niech mu będzie. Niech mu będzie, prawda? No dobra. Hyc. I nabijamy. W tym czasie będzie opowieść dalsza o... Mam maszynkę na połówki żyletek, wiecie, znacie ją bardzo dobrze już. To jest Thorn marki Leaf. Amerykańska. Bardzo, bardzo kochana maszynka. Łagodna, skuteczna, super, hiper i w ogóle i w szczególe i jo, naprawdę bomba rzecz. No i chciałbym to Dorco wypróbować, bo do tej pory w tamtych maszynkach jechałem Permasharpem, a wcześniej Derby zielone. Derby Professional to się nazywa, według firmy Derby.
No i po co ja to do dzisiaj robię? Bo ja bym chciał się przekonać, czy moje takie super golenie ostatnio, które było, naprawdę super, czy to jest zasługa żyletki, czy szawetki, czy współpracy tego między innymi. Wiecie, mam jeszcze parę szawetek nieprzegolonych, więc będzie używanie tych permasharpów w różnych szawetkach. I zobaczymy, no bo na razie permasharpy były używane przeze mnie praktycznie wyłącznie w maszynce, a szawetki sobie odpuściłem. No i wróciłem do szawetek dla sprawdzenia chociażby i trzeba to zrobić. Długo dosyć moczyłem, bo to też z pół godziny było moczone mydło. No ale to po doświadczeniach z tym pędzlem z poprzedniego golenia wiadomo dlaczego. Po prostu on nie mieści na to, żeby moje hektary obskoczyć tyle razy, ile trzeba. I wiadomo, że będzie nabijane jeszcze raz. Ale po prostu wiecie, zgodnie z zasadą, z techniką prowadzenia jakichkolwiek badań, sprawdzań innych takich, no ja nie będę tego nazywał szumnie badaniami, naukowiec ze mnie żaden. Więc test, nie test, takie tam sprawdzenie. Czy ta szawetka z inną żyletką będzie się zachowywała inaczej, a jeżeli inaczej, to jak inaczej. I dlatego nie zmieniam niczego, dosłownie niczego. Nie to, że nie zmieniam niczego, co mogłoby mieć wpływ, ale w ogóle niczego, bo wszystko uważam ma wpływ. Mógłbym zastosować inny pędzel, wtedy mogłoby się inaczej wyrobić piana. A już jest całkiem fajna. Czuję, że pędzel po niej jeździ, czyli jest śliska. Nie zagłębia się. A, dziadu, gubisz włoski, tak? A dobrze.
Midziak z niektórymi lekko kłującymi włoskami. Mnie to nie przeszkadza, mnie to nie drażni, mnie to nie boli, ale dla wrażliwców w sensie skóry kupcie sobie co innego. No dobra. Gąbecka, gąbecka, gąbecka. Mam nową. Co tam? Nie mam się czym chwalić za bardzo, coś chociaż gąbeczką pochwalę. Nie mogłem. Trochę za mocno skręciłem układki. I teraz się trzymają tak trochę za mocno. Co było fajnego w tej żyletce Dorco, to to, że skubańcy jakiś klej zastosowali do tej żyletki, taki, że cały klej został na papiórku, a żyletka była sucha, więc można było ją normalnie wsunąć do szawetki bez rozkładania jej, bez zdejmowania szczęki. No i powiem wam, że czy jest to inna żyletka? Tak, to jest inna żyletka. Czy ja to czuję? Wyraźnie. Czy Dorco jest fajniejsza od Permy Sharp? Nie, jest agresywniejsza, jest taka bardziej niemilucha, powiedziałbym.
O ile Permasharp szła po skórze jak naprawdę zepsuta przez Tomka brzytwa, czyli wyostrzona na miziaka, na łagodnie. Jak sam Tomek nazywa to, że on te swoje brzytwy ostrzy tak na znieczulająco wręcz. Prawdę mówi? Jak się golę Tomka brzytwą, znaczy taką, która wyszła spod Tomka ręki, to ja nie czuję, że ja po skórze jadę gołym ostrzem. I powiem wam, że to jest super. I to samo było z tymi Permasharpami. Naprawdę znakomicie. Ale Dorco jest jak goli, ta żyletka goli jak bardzo przeciętna brzytwa. Czyli taka, która była ostrzona przez jakiegoś półfachowca. Jest to ostre. To bardzo dobrze tnie. Ale to nie jest to samo. To jest agresywniejsze. Brzytwa, która wyszła spod ręki Tomka, to ona praktycznie nie czuć jej na twarzy, a zarost znika. I żeby warunki były takie same, dzisiaj przystępując do golenia na twarzy miałem również trzydniowy zarost.
Dogolony jestem idealnie tak samo, czyli bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Ale z Perma Sharpem ta przyjemność golenia była poważniejsza. Wierzcie mi. Dobra, twarz można wytrzeć, bo już jest po zabiegu. A czaszkę zostawić zmoczoną, bo borsuk oddawaj. A borsuki lubią przychomikować. No. Mało. Znowu robota, tym razem mi się krążek odkleił. Więc tańczy mi troszeczkę w miseczce, ale tragedii nie ma. No i widzę, że kolejny zgubiony włos. Dobrze jak jeden. Czyli pędzel jest jakości takiej sobie. Bardzo mi się podoba ta rączka, ma znakomity chwyt. Znakomity. To moletowanie robi naprawdę cudowną robotę. I czy ręka jest mokra, sucha, czy namydlona, nie robi praktycznie różnicy. Zawsze. Ja nie mam wrażenia, że ta rączka spróbuje mi się tu wyśliznąć, więc nawet jak ten pędzel szlak go trafi, to kupię jakiś fajny knot i w niego osadzę, bo rączka mi przypadła do gustu i to bardzo. Dobra. Jazda.
No czaszka z włosem słabiej niż na Permasharpie, powiem szczerze, ale jazda jest ok. Drugi przebieg. A, pędzel potrzebuję najpierw. A dołóżmy wody, co szkodzi. Jakoś tak drętwo idzie ten pędzel po tym mydle, więc trzeba upoślizgnić go. A, dzisiaj mam wenę na słowotwórstwo, widzę jakąś taką chorą wręcz. Dobra, poprawić poślizg. Woda to robi. Jakbyście nie wiedzieli, to wiecie. A jak wiedzieliście, to bardzo dobrze. Będzie jechane pod włos, więc poślizg musi być super. Nie?
Wiecie, tak z ciekawości golę się tym mydłem od pewnego czasu. Przed kamerą, a poza to już na pewno tylko tym. I zużyłem dopiero połowę. To chyba dobrze. Dla tych, którzy kochają wydajność swoich produktów, to wiadomość jest taka. Jest to wydajne. A gdzieś mi się zatrzymało lekko ostrze. Kto wie, czy kropeczki nie będzie. Zobaczymy. No, machineria ma co zbierać. Tam z tyłu. Tu też mi się próbuje na czymś zatrzymać. W tym miejscu. Albo to moja nieudolność. Możliwe. Jak najbardziej. Albo ta żyletka. Też możliwe. Dobrze jest. Jest dobrze. O, czerwono też jest. Dobrze, ludkowie. Dobrze. Zadowolony jestem. Myję pędzel. Spłukuję szawetkę.
Borsuka, miziaka, Pure Badgera z bardzo fajną rączką. Miziaka, który potrafi pokuć. O. Znowuż jakieś Los Quacos wyłażą. Trudno. Najwyżej. Najwyżej. Szawetka teraz. I zaraz się zabiorę za zmywanie z twarzy wszystkiego. Otóż pokażę Wam półżyletkę Dorco. Jak widać, nic na niej nie jest napisane. Ani z jednej, ani z drugiej strony. Papierek mi powiedział, że to Dorco. A papieru to było dużo. No cóż, ta żyletka w tej szawetce sprawowała się znacznie gorzej niż Permasharp. To znaczy ogoliła, tak. Ale przyjemności w tym goleniu było 3/4 mniej. No dobra, połowę. Teraz tak. Znowuż Marmara Barber, zapach vintage. Dlaczego to samo? Przecież to nie ma wpływu na golenie. Ale ma wpływ na to tak. Jak się goliłem Permasharpem, to było leciutkie szczypanie na głowie. I o tym mówię. Ten sam szuwaks po goleniu, dlatego żeby mieć, wiecie, układ współrzędnych. Wtedy szczypało tak, teraz szczypie jak? No bardziej. Bardziej na głowie i ciuteńkie na twarzy. A przedtem na twarzy nie było nic. To znaczy, że żyletka bardziej mnie spilingowała, podrażniła. Prawda? Proste. Taki jest wniosek. Żyletka do śmieci. Dobrze, że drugą Dorco mam do... A i pod koniec golenia czuło się, że jest mniej ostra. Że już ma dosyć. Więc Nie chcę wiedzieć, jak goliły te, co nie są w wersji longer lasting, czyli na dłużej wystarczają. Co, na pół twarzy wystarczały tamte? Nie wiem. Słuchajcie, ludkowie, to dzięki za uwagę. Powiedziałem, co chciałem powiedzieć, ja Dorco więcej, ja Dorco nie kupię po prostu, bo nie, no, co się męczyć. Ogoliłem się tak, jest dobrze, naprawdę, ale jest drażniąco, więc nie chcę więcej. <laughs> Dobra, do następnych goleń, do następnych spotkań. Trzymcie się dzielnie, cieplutko, zdrowiutko. Do zaś. Cześć.